Zaczyna się od przyjaźni, a przyjaźń od prostego, pysznego gestu. Dzielimy się nim z wami od 25 lat. Kupuj sery Hochland i wygraj jedno z pięciu rodzinnych aut oraz codziennie wiele nagród pieniężnych. Hochland to jest pyszne.
Misiu, dobrze nam razem, nie?
Co? No, dobrze. No i dobrze, dobrze, dobrze.
Jak dobrze?
No, przyznam ci się, że na tyle dobrze, że nie mam nawet ochoty na kontakty z moimi kochankami.
Oj, misiu, myślisz, że ja uwierzę, że masz 49 kochanek w każdym byłym mieście wojewódzkim?
48. W Suwałkach jeszcze nie mam.
Oj, głupoty gadasz.
No co, zazdrosna jesteś? No rozumiem cię, też bym pewnie był zazdrosny.
Nie wierzę, że ze wszystkimi 49 naraz uprawiasz seks.
48. W Suwałkach jeszcze nie mam, bo jeszcze tam nie byłem. I nie naraz, bo każda jest w innym mieście.
To ja nie będę już z tobą spać, bo na pewno jakiegoś zaraza od nich przywleczesz.
Ty naprawdę jesteś zazdrosna.
Oj, no bo ty takie rzeczy mówisz.
No dobra, to ja mogę jedną rzucić, jeśli ci to ulży w jakiś sposób. Tą z Leszna, bo Leszno daleko i dziura.